Witam szanownych Państwa na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Miasta i Gminy Wronki w dniu dzisiejszym. Witam serdecznie Pana Burmistrza, zastępcę Pana Burmistrza, Panią Skarbnik, koleżanki radne, kolegów radnych, Pana Dyrektora do spraw inwestycji i utrzymania ruchu firmy Amica. Witam serdecznie Panią Prezes Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska we Wronkach wraz z członkami zarządu. Witam serdecznie przedstawicieli lokalnej prasy oraz pracowników referatów Urzędu Miasta, dzięki którym sprawnie możemy przeprowadzić to posiedzenie. Przeczytam Państwu porządek dzisiejszego posiedzenia. Pierwsze, otwarcie posiedzenia i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugie, przyjęcie porządku obrad. Trzecie, zapoznanie się z materiałami przygotowanymi na dwudziestą sesję Rady Miasta i Gminy Wronki. Następnie jest to będzie informacja Przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie od pierwszego do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Następnie sprawozdanie z działalności Burmistrza Miasta i Gminy Wronki w okresie od pierwszego do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Następnie projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia zarządzeń porządkowych Burmistrza Miasta i Gminy Wronki. Następnie projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego skarg wraz z odpowiedzią na skargi. Następnie projekt uchwały w sprawie zwolnienia podatku od nieruchomości z, z część, za część roku dwa tysiące dwudziestego przedsiębiorców, których płynność finansowa uległa pogorszeniu w związku z ponoszeniem negatywnych konsekwencji ekonomicznych z powodu COVID dziewiętnaście. Następnie projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla wybranych terenów położonych w miejscowości Biezdrowo i Wartosław. Następnie projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Wronki w rejonie ulic Mickiewicza, Dworcowa, Polna. Następnie projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego do kwoty sześciu milionów złotych na pokrycie deficytu budżetu. Następnie projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty. Następnie przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji. Kolejny...
Powinno być wyżej.
No właśnie, kolejny punkt to wolne głosy i wnioski. I ostatni punkt, zamknięcie posiedzenia. Na dzisiejszym posiedzeniu stwierdzam prawomocność obrad. Na piętnastu radnych w tym momencie jest obecnych trzynastu. Czy szanowni Państwo macie jakieś uwagi do porządku dzisiejszego komisji? Bardzo proszę. Mamy tutaj już wprowadzoną, wprowadzony wniosek zmiany porządku obrad, który został przekazany przez pana burmistrza, ale czy panie radne i panowie radni też mają jakieś uwagi do tego porządku obrad? Bardzo proszę.
To przyjęcie protokołu przesuniemy na górę.
Dobrze. W takim razie poczekamy chwilę na przesunięcie punktu przyjęcia protokołu na początek, jeden, na jedną z początkowych pozycji naszego porządku obrad.
To będzie jako trójka.
Tak jest. Czyli teraz, szanowni Państwo, zapoznam Państwa z, z wnioskiem pana burmistrza. Nie otwiera mi się tutaj jednak.
A odświeży pan porządek?
Szanowni Państwo, pan burmistrz ma wniosek dotyczący zmiany porządku połączonego posiedzenia Komisji Rady w dniu dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Zapoznam Państwa z tym wnioskiem. Zwracam się z wnioskiem o wprowadzenie do porządku obrad połączonych Komisji Rady następujących projektów uchwał. Pierwsze. W sprawie odstąpienia od dochodzenia należności z tytułu najmu lokali użytkowych stanowiących własność gminy Wronki w stosunku do podmiotów, których płynność finansowa uległa pogorszeniu w związku z ponoszeniem negatywnych konsekwencji ekonomicznych z powodu COVID dziewiętnaście, druk numer jedenaście.
I drugi wniosek to projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wronki na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, druk numer dziewięć. Czy ktoś z pań, panów radnych ma jeszcze uwagi jakieś do y, tego wniosku pana burmistrza, czy do porządku obrad? Bardzo proszę. Jeżeli nie, to poczekamy aż...
Najpierw głosujemy, potem wprowadzę.
Zatem, szanowni państwo, zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem wniosku pana burmistrza do włączenia do dzisiejszego porządku obrad? Bardzo proszę. Kto jest za, proszę wybrać odpowiednie pole na tablecie. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. dwanaście głosów za przyjęciem wniosku. Zatem, szanowni... Pani Agnieszka prosiła o głos? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam taki, taką, taki wniosek, że jeżeli jakikolwiek tutaj do Pana Burmistrza i jego służb, jeżeli jakikolwiek na przyszłość będzie dokładany punkt, dokładane dokumenty, ja, ja bardzo bym prosiła do, dla mnie o wersję papierową jeszcze, tak? To taki mój, taka moja uwaga. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zatem, szanowni Państwo, kto jest za przyjęciem porządku obrad wraz z wprowadzonymi wnioskami pana burmistrza? Bardzo proszę podnieść rękę, przycisnąć odpowiednie pole na tablecie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. W kolejnym punkcie mamy przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji. Treść protokołu został przesłany za pomocą programu e-sesja. Każdy mógł się zapoznać z treścią protokołu. Czy ktoś z pań radnych, panów radnych ma jakieś uwagi do tego protokołu? Bardzo proszę. Otwieram dyskusję w tym punkcie posiedzenia. Nie widzę, zatem zamykam dyskusję w tym punkcie posiedzenia i przechodzimy do kolejnego punktu. W kolejnym punkcie mamy zapoznanie się z materiałami.